Ok, obiadek zjedzony, jestem z wami już z powrotem. Możemy tutaj dokończyć przeglądnięcie tego ula, tej mojej wieży. Dobra, zdemontujmy tą pszczółkę, która sobie tu ładnie obsiadła. Zrzućmy ją. Zrzućmy ją, połóżmy tutaj tą rameczkę i tą samą rameczkę, którą tu pewnie obsiadły, o tak jak widzicie. No to już zrzucamy tą pszczołę tutaj. Ok. Dobra. <clears throat> To są te moje puste rameczki. Dobra, i przesuńmy, dokończmy przesuwać ramki z powrotem na swoje miejsce, tak jak one tutaj były, ale no muszę się wesprzeć narzędziami, bo bez narzędzi to słaba sprawa. Przynajmniej tutaj wiem, jaka jest sytuacja w dolnym korpusie. Zaraz zobaczymy, jaka jest sytuacja w górnym, bo może tutaj trzeba będzie coś po prostu podziałać między górnym a dolnym korpusem. <clears throat> Chciałbym, żeby był jeden ogólnie korpus, nie dwa. No ale to się okaże za momencik. Jak tylko weźmiemy i przestawimy tutaj te rameczki. Ciężko tak się kleją te ramki, no ale dobra. Dobra, <clears throat> już mamy tutaj tą ostatnią ramkę dosuniętą. <clears throat> Wprowadźmy te dwie. Także tutaj widać, że mają jeszcze możliwość zamontowania pokarmu i to sporo.
Tutaj jest ramka, którą też chciałbym usunąć. Jest tutaj jednak czerw, więc zostawię tą ramkę. <clears throat> Chyba że przyniosą ją, tą ramkę przeniosę do góry, a z góry włożę tutaj pokarm. To będzie chyba lepsze rozwiązanie. Wtedy będę mógł tą ramkę wycofać, a tylko dlatego, że no co, że jest ogólnie taka ramka męska, nie? A ja nie chciałbym męskiej ramki mieć, więc ja może zrzucę tą pszczołę tutaj. Chociaż nie, zostawię ją, one sobie potem przejdą na dół. To może zrobię tak, że po prostu zostawię tą ramkę tu, tak jak to jest, i wstawię ją do górnego korpusu zaraz. A w to miejsce tutaj wstawię im puste ramki i niech sobie działają na pustych ramkach. <clears throat> Przynajmniej mam odbudowane te rameczki eleganckie i tutaj sobie będą mogły działać. Coś zadziałają, to zadziałają, nie zadziałają, to trudno. To jest ich sprawa. A my teraz tutaj jeszcze ściśniemy to gniazdo delikatnie. Dobra, a tutaj na górę teraz postawimy ten mój. Zróbmy tak. Tutaj postawimy, a w ten sposób ten nasz korpus, taki dodatkowy, pomocniczy. I teraz na górę postawimy ten korpus. Na górę. Dobra, na górze jest postawiony ten korpus. I teraz tak, demontujemy dekle. Te, które miałyby nam odpaść. No i ten też wiadomo. <clears throat> Też jestem ciekawy, jaka sytuacja się wydarzyła tutaj u góry. Co się tutaj dzieje? Co się tu wydarza? Czy jest tutaj pochytane ciastem, czy jak? No, tutaj u góry są nawet całkiem ładnie działają. Ale zrzućmy tą pszczołę.
Niech tutaj się wysypie z tego pajączka. Tutaj możemy trochę podziałać. Trochę tak, trochę tak. Trochę w jedną, trochę w drugą stronę. Bo za każdym razem to widzicie, ściera się to. Coraz mniej tego zostaje na tym korpusie. Tego coraz mniej zostaje na tym. I one cały czas to podbudowywują, podkitowywują. Dobra. Dobra. Jeszcze tutaj lekko podrapać. Dobra, to możemy sobie zostawić na bok. <clears throat> Teraz możemy z powrotem sobie wziąć i postawić ten korpus tutaj. Wyciągnąć ramkę. Zobaczmy, jak te moje podkarmiania i te inne działania. No ale jednak muszę tutaj przed wyciągnięciem je trochę załagodzić. Trochę trzeba te ramki tutaj obrać, żebym się mógł do nich dostać, bo inaczej to nic z tego nie będzie. Obróćmy się. Obróćmy się, ok. Już nam lepiej. Już mamy więcej zebranego, aniżeli mniej. No i dobra. Tyle zebraliśmy. Teraz możemy wyciągnąć. No widzicie, jak ostro. Dobra. Idzie ta ramka do góry. Ech, idzie. No i tutaj jest ciężka ramka. Ciężka ramka. No i tutaj zobaczcie, jest jedzenie. Także tutaj się nie ma co bać. Widać, że ta część tutaj jedzenia jest ładnie polana.